Hej, tu Amelia Zabawa. Będę robiła eksperymenty. Patrzcie, co tutaj mam. Takie, ja, takie pro, probówki na różne rzeczy. Taki lejek. Tutaj, żeby brać różne rzeczy do tego chyba. A tutaj taka łyżeczka po prostu, żeby zabierać. Tutaj możemy odmierzyć, ile mamy wody. Ocet, olej, yy, woda
I mąka.
i mąka.
Czyli będziemy przystępować do naszego pierwszego eksperymentu.
Tak.
Możesz, Amelko, pokazać tę karteczkę z eksperymentami?
Chociaż tak, no. No to pa- patrzcie, jaką mam tutaj kartkę. Eksperymenty. Wszędzie eksperymenty.
Tak. Tym razem zrobimy pierwszy eksperyment, do którego właśnie potrzebne są te składniki, które podałyśmy i zaraz zaobserwujemy, co się takiego wydarzy. Dwie pierwsze próbówki napełniamy do połowy wodą.
Je- jeden mam prawie. Już. Odłożę to na chwileczkę i zamknę.
Na razie zamykamy, tak.
Myślę, że jest do połowy, prawda?
Mhm. I teraz druga, druga to samo, do połowy wodą. Trzecią próbówkę napełniamy całkowicie wodą, a następnie dodamy do niej miarkę mąki.
Właściwie to jest dobrze.
Pokażemy teraz rezultaty naszego eksperymentu. Co stało się z pierwszą próbówką?
Jest na połowę i na połowę. Połowa, połowa oleju, połowa wody.
Ok, co stało się z drugą, z octem?
C- cała jest wypełniona octem.
Czyli ocet wymieszał się razem z wodą, prawda?
Tak.
A co stało się z mąką?
Mąka spadła na sam, na sam dół i się nie rozpuszcza.
Nie rozpuszcza się w wodzie, tak. Pierwszy eksperyment mamy za sobą.
Tak.
Przechodzimy do drugiego eksperymentu, który nazywa się rosnąca sól. Co jest nam potrzebne?
Jest potrzebna woda, oczywiście, że sól i jeszcze olej.
Mhm. Jedną próbówkę, prawda?
Jedną próbówkę.
Przy użyciu zlewki należy napełnić próbówkę w dwóch trzecich wodą. Zaraz to zrobimy. Ok, teraz do, musimy dodać tam czego?
Yy, musimy dodać oleju.
Ok.
Odkręcić, odkręciłam. Prawie nie widać.
Jeszcze troszkę. I na koniec dodajemy trochę soli.
Yy, czy mi się uda takim czymś?
Spróbuj.
O.
Mieszałyśmy wszystko. Amelko, proszę potrząśnij. I co się wcześniej działo? Wcześniej olej utrzymywał się na wodzie, bo był lżejszy.
Tak.
A teraz tak nie jest, prawda? Czyli sól wszystko zmieniła.
Prawda. Czyli tak.
Bo uwaga, sól zaburza porządek pomiędzy wodą i olejem i tworzy ciekawy efekt podnoszenia się i opadania bąbelków oleju. Możesz jeszcze raz pokazać ten efekt. Takie są bąbelki. Teraz mamy eksperyment z kredą i z octem. Na początku wlewamy ocet do próbówki.
Ile?
Jeszcze troszkę. Dobrze. I teraz dodajemy kilkucentymetrowy kawałek kredy do próbówki.
Chyba nie muszę tym, prawda?
Nie musisz. Weź może mniejszy, nie wiem, czy się zmieści taki. Tak, żeby się zmieściło.
Może jakiś taki?
No, spróbuj.
Lepiej, żebym to zamknęła chyba.
Czekaj, większy spróbujemy.
Nie da się. Jest to.
I uwaga, co się dzieje? Amelko, co się dzieje z kredą?
Kreda się tak trochę rozpuszcza, jak to muszę widzę.
Musuje, prawda?
Tak. Co się będzie z tym działo?
Więc kreda dlatego się rozpuszcza, ponieważ zawiera w sobie węglan wapnia, który rozpada się w kontakcie z octem. A ocet jest kwasem i wytwarza się wiele bąbelków. To jest dwutlenek węgla. Do naszego ostatniego eksperymentu potrzebne są
Jedna pipetka. Yy, jak to się...
o pięć mililitrów octu,
Yy, słoiczek, balon, yy, taka jakby łyżeczka i jeszcze...
węglan sodowy. I teraz tak, my przygotujemy wcześniej z Amelką. Musimy nalać do próbówki pięć mililitrów octu i wsypać dwie takie miarki, dwie takie łyżeczki węglanu sodowego do balona.
I
A następnie wytłumaczymy, co dalej. Już mamy przygotowane. Co zrobiłyśmy, Amelko?
yy, daliśmy tutaj yy, dwie łyżeczki te węglanu.
Węglanu sodowego do balona.
Yy, te, yy, dodałyśmy te, yy, tego do słoiczka i te octu do słoiczka i będziemy teraz wlewać powoli.
Octu. Czekaj.
Wsypujemy.
Dobra, puść. A pokaż tak.
Patrzcie.
Tak, czyli balonik się wypełnia powietrzem. Wow, udało się nam! Sukces! Nasz ostatni eksperyment zakończył się sukcesem. Co się wydarzyło, Amelko?
Zmieszaliśmy różne rzeczy i powstał nam taki jakby tlen, który zrobił, że, ba że balon się, zro się zrobił. Kiedy był pusty, to, to, to się natlenił.
Tak, ponieważ gdy zmieszamy ocet z węglanem sodu, tworzy się musująca reakcja i dzięki temu nasz balon się napełnił powietrzem. Udało się nam wszystko, prawda?
Udało. Zasubskrybujcie mój kanał, dawajcie łapki w górę i do widzenia!